Ale dobra. Nie czepiam się.
Coś, coś tu gryzie?
A -a.
W ogóle jakie fajne ruinki.
Kiedyś ci nie powiem, czy gryzie, czy nie, i się zdziwisz. <laughs> Co to jest? Wygląda dziwnie.
Nie wiem, tak skaczę po tych, y, tych takich klockach, jakby, nie wiem, coś się miało uruchomić, ale one nie mają jakiejś y, innej struktury, żeby były
Jezus!
naciskowe. Co się stało?
Nic nie mówiłem. <laughs> Nic. Nic, tak.
Jesus is dead. His problems are over.
<laughs> Lol. Ale fajnie. Nie musiałem zabijać krokodyla, bo sam się zabił.
Um, co to? Słuchaj, tu w takich, y, takich chabziach na końcu sali, w takim gąszczu jakimś takim dziwnym, jest klucz.
Co ty?
No.
Jaki chabziach.
Um, pff,
Woda leci, widzę, tu słońce żółte nagle spada.
woda leci, to y, jak y, się tyłem do wody ustawisz, to tak na jedenastej jest taki, taki podeścik wejdziesz.
Drzewo takie?
I dosłownie pod samym, pod samym filarkiem, pod samym podeści, na, na tym podeściku jest w chabziach zło, złote, będzie ci się, widzisz to?
Mm-mm. A zaraz znajdę.
Pod ścianą, pod, pod ścianą naprzeciwko wejścia jest jedyny, jeden taki, jedyny tylko, gdzie się tam słońce na niego świeci.
Wodzia. To on, aha, to tak specjalnie to słońce tu świeci.
Może. Nie wiem, bo...
Okej, widzę, no dobra, dobra.
<gasps> Boże!
No to ja się tego przestraszyłem pewnie, co ty teraz.
Tej kuli?
<laughs> Kuli i tam krokodyl umarł dzięki tej kuli.
O.
O!
Chociaż raz się ta kula do czegoś przydała.
Więc to jest jakiś powrót, czy o co tu chodzi?
No ale co i co, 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 co to? To co w tej sali już nic?
Tu są kolejne kule, widzę, podwieszone.
To ty już tam dalej łazisz, a nie, nie, roz, rozejrzałeś się tutaj dobrze?
A tu można.
Tu nie ma jakichś, nie wiem, dźwigni.
Na razie przeskoczyłem przez taki skos i idę zobaczyć, co jest w wodzie.
W sensie tam, gdzie ta kula spadła?
No, i tu mi krokodyl je, po pierwsze. A po drugie, tu są jakieś przejścia dziwne.
Jak lubi takie, takie chude, rudawe. <laughs> Aha, tam jest zejście i tu są kule i one pewnie spierdzielają się na ciebie.
A czy jest to coś? A po co to jest, skoro tu nie ma nic? To mi powie. No i przebiegł za mną, dziad. Flara ma inny kolor, doceniam. Już oczko wyżej ma ode mnie ten custom.
Hmm. Jeszcze nie zapalałam flary. Ale ty poszedłeś, aha, tam do wody. Czekaj, dobra, widzę, że tam jest y, jakieś takie...
Dlaczego krokodyl ma trzydzieści sześć zdrowia, tyle co Yeti? No, zasady trochę.
No bo ma twardą skórę. Nie wiem, z czego Yeti jest zrobione. <laughs>
<laughs>
Nikt nigdy nie przebadał.
Muszę zabić tego krokodyla, bo mnie dżaźni w tej wodzie. Ja muszę spokojnie móc pływać.
Taś, taś. Gdzie on jest? A tu jest.
Ona chodzi jak damesa zamiast strzelać. No i dobra. Czy to jest drabinka, czy to jest takie gunwo? To jest drabinka. Chyba. Moim zdaniem to jest drabinka.
No gdzie on? Przecież go nie zabiłam. Schował się gdzieś.
Rozpłynął się w powietrzu. Kamfora zjadła.
Oh.
Tu jest wypłynięcie, no dobra, ale tu jest zamknięte, więc tu mi nie da to nic.
Ja go chyba nie zabiłam. Nigdy ją spieprzył.
A tu się sama bramka otwiera.
A może zabiłam? Jaka bramka?
Co to jest za... No tam jak wodą.
Ty idziesz tam na górę, a ona wchodzi z wody do tego? Ma tą animację? Wchodzi z wody na drabinkę?
Nie wiem, nie sprawdziłem tego. Ale tu są jakieś kolce chyba.
Um, nie, chyba nie.
Jakaś nowa sala. Ja nie chcę tu być, za dużo jest możliwości.
Tam płyniesz pod wodą?
Byłem pod wodą, na wprost wypłynięcie takie będzie i tam się bramka otwiera sama i tam jest kolejna sala jakaś, ale tu jeszcze jest kręg.
Ale tu jest jeszcze takie po lewej, takie, takie właśnie.
No jest i właśnie nie wiem, co tu jest.
Znowu jest jakiś taki trójkącik, trójkąciasty.
Ja tu, tu nic nie widzę, żeby tu coś było.
O Jezu, jest! Boże, co to jest? Nie wiem, co to jest. Apteczka.
Apteczka. <laughs>
Cie... <gasps> Boże! W paszczęki krokodyla od razu wpłynęłam. No co za bezczel.
Nie zabiłaś go? Aha, nowy jakiś.
Nie, to jest jakiś nowy.
Spoko. No dobra, to ja się wracam, żeby może do tej drabinki doskoczyć. Czy się da, czy nie?
Aha.
Nie wiem, czy się da.
Dobra. Słuchaj, i to jak się podejdzie do tej y, kratki, to ona się otwiera.
No.
Aha.
Tam są kolce jakieś. Dobra, spróbuję skoczyć tą drabinę. Może jednak tam coś jest u góry fajnego.
Jezu, ja se strzelam zabitego krokodyla, spoko.
<laughs> Dlatego drugiego nie chcę zabijać, bo mi się nie chce.
<gasps> Nie, ja zabijam wszystko. Co tu jest?
Ona ma taką animację wchodzenia do góry, jak w Underworldzie, jak w Legendzie trochę też. Fajnie, podoba mi się. Tu nic nie ma?
A, tu jesteśmy z drugiej strony tych kulek.
Aha. A tutaj można...
Okej, uważaj na kolce.
To się... Ja... No dobra, jestem na razie tam, gdzie drabina, nie? I tu jest jump dźwignia, widzę. Jump dźwignia i są dwie pary drzwi po boku, które się otwierają, bo ona przechodzi. Jezus, ślepa.
Jaka drabina?
No tam gdzie woda.
A to ty nie poszedłeś tu dalej, gdzie te otwarte, tam ta, ta kratka?
Byłem, ale się cofnąłem, żeby tą drabinę sprawdzić.
Aha, czekaj, tu jest jakaś, jakieś wyjście.
Jest dźwignia kolejna, nie wiem po co. Aha. Jest dźwignia po to, żeby za drzwiami była dźwignia. No i za tymi drzwiami jest kolejna dźwignia. Kolejne drzwi.
Jakieś takie obrazeczki.
I tu jest... Co tu jest? Shotgun. Musisz tu przyjść.
Tak, ja tu patrzę, czy tu nie ma jakichś e, apteczek jeszcze. Sprawdzałeś wszystkie te te?
Nie no, idę tam, gdzie kolce teraz dopiero, sprawdzić tą salę w ogóle.
Em, chciałam powiedzieć, że tu jest e, w tej, tej, tej jest jakieś wyjście, tylko ono tam nie sięgnie. Coś trzeba sobie pewnie podstawić. Widziałeś w ścianie?
Ale gdzie?
E, tam jak są te kulki,
Mm.
e, tam jak wiesz, wyszliśmy tym takim, e, to tu jest taka sala takie, taka z kolumnami, nie? I ona ma... Ej, teraz jest otwarte. Jak to się stało? Teraz mam otwartą kratkę.
Jaką kratkę?
Nie wiem, o co chodzi. Em, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Tu się jakaś magia dzieje. Em, ja, ja teraz się zgubiłam, już nawet przestałam wiedzieć, skąd ja tu weszłam.
Aha, tutaj gdzie te kule są. Dobra, widzę te kule, no. I co?
No i e, w, w, gdzie to było teraz? Między kolumnami, e, w- popatrz się po boku. O właśnie, czyli jak idziesz od kulek, to po lewej stronie e, jest jakieś takie do góry.
Tam wyszłaś stamtąd.
Aha, super.
Tam, gdzie tą wo- tam ta woda idzie, płynęliśmy tą wodą, to jest to.
No dobra, okej, ale później y, było zamknięte to, a pokręciłam się trochę i ta kratka się nagle...
Bo to się otwiera samo, jak wychodzisz z wody tamtędy. Od tamtej strony ona się otwiera sama, no.
Naprawdę?
Wejdź na tą drabinę sobie paszoguna.
Gdzie jest drabina? To ty tu łaziłeś. Jezu, ja myślałam, że jakieś nowe, od których... Aha, to to... Czekaj, przecież to jest to miejsce nasze, to to. To się otworzyła ta kratka.
No tak. No.
Okej, czyli teraz muszę wrócić do tej salki, tam przez tę kulę.
Mhm.
I tam jeszcze raz na tą drabinkę.
No i tam...
Spoko. Te kule spadają na łeb.
Tak, tak. Aha. Przebiegnij sprintem, to nie powinny cię dotknąć w ogóle.
Dobra, już jestem.
To nie jest sekret, co ja mówiłem, że to, to, ta apteczka tutaj to jest po prostu apteczka i ta bramka się tu otwiera. No i dobra, okej. Jaki my klucz mamy? Złoty? Tak.
Czyli mamy do tej, tej, tej takiej brameczki tam.
No to tutaj skrótem się wychodzi. To w sumie spoko zrobione, podoba mi się. Tak wszystko się połączyło.
Mhm. Czekaj, ja jestem tam, wchodzę na tą drabinkę. Fajnie wchodzi tak bokiem, nie? Z drabinki.
No jak w Underworldzie właśnie. Tak identycznie.
Aha, to to o tym mówiłeś. Ja nie wiem, ja nie znam tych e, krystalsów e, tej.
W ogóle to, to, to cały ten soundtrack, co leci, to wszystko jest z Underworlda.
No i myślę, że gra też została zrobiona na, kom, kompletnie na tej... E, ktoś się wzorował mocno, nie?
Tak, ja w ogóle wsadziłem ten klucz i, i nie zwróciłem uwagi, czy coś otworzyło coś, czy nie. Bo mi się koło mnie otworzyło.
Aha, i te... Słuchaj, to, pff, ale fajnie przeniknęła przez kolumnę u mnie. Okej, czyli znowu otwieramy y, jump dźwignię, żeby pociągnąć dźwignię, żeby otworzyć drzwi.
Mhm. Dokładnie.
Czyli widzę, że...
No, koło mi się otworzyło, a ja szukam, gdzie się otworzyło. Kuźwa, jełop.
Aha, i tu jest ten...
O, kuźwa, ciachaczka tu jest.
Jezu, jak ty zapierdzielasz, gdzie ty już jesteś?
Ja nie wiem, jak to tak szybko działa i że to tak szybko się macha non-stop, ale działa. Ja jestem?
Aha, i teraz wodą do tego skrótu, dobra.
Tak. Tak było, tak jest. No i dobra. Ja już jestem tu za drzwiami, gdzie żółty klucz.
No już moment, zaraz tam będę.
I zwiedzam, także spoko. Kolejne jakieś dziwne. <clears throat> Duże miejsce.
Pewnie poszłam nie w tą... A nie, patrz, poszłam w dobrą stronę, jestem po prostu mistrz. <laughs> Pierwszy raz mi się zdarzyło, tak, bo mi się zawsze jak są dwa kierunki, to ja zawsze wybiorę nie ten, co trzeba.
Mistrz. Nie wiem, co trzeba zrobić, ale się dowiem.
Larwa.
Tędy można przejść na pewno, tu można przejść na pewno. Jezus.
Aż tyle mamy opcji. Ała.
Tu można było przejść, a ja oczywiście gdzieś naokoło.
Dobra, przechodzę przez drzwi ze złotym kluczem.
No.
Co tu wisi? To nie trzeba będzie...
Ciachaczka.
<gasps> Boże!
Już <laughs> rozwiałeś swoje wątpliwości?
Tak.
<laughs> Jezus! Ładna flara to była taka, co na, na ekran świeci.
Jeszcze nie paliłam flary, ale tak kupi.
Nie taka flara, tylko taka flara od słońca na ekran.
Aha.
Ładna, lubię takie efekty, zawsze w grach lubiłem. Jak się ekran brudzi czymś.
<laughs> O ja, jaki tu jest ten...
Jestem gdzieś. Gdzieś, gdzie słońce nie dochodzi. Czy w dupie.
<laughs>
<laughs>
Zrozumiałam, zrozumiałam.
Jakieś baseny tu są z wo- Jezus! Jezus.
A ona tu skoczy? Jezu, nic nie widzę przez tego bananowca.
I kolejne kuźwa, i kolejne. Bez przesady.
Ty tam w ogóle coś jest na górze chyba. Na górze tej całej świątyni.
Tu jest... Ja mam dźwignię.
Gdzie masz dźwignię?
Jak do takiego wejdziesz pomieszczenia z kulami i z wodą.
Ale gdzieś chodziłeś po tym kompleksie tam, czy gdzieś wychodziłeś całkiem?
No tak chodziłem, ale <clears throat> poszedłem tam, gdzie takie rozwalone przejść.
Tu jest. Czekaj, gdzie jest? Aha, tutaj weszłam, czyli to się łączy z tym. Ja sobie muszę trochę i tak pozwiedzać.
Aha, tu jest taki skrót. Bo to się stąd nie wyjdzie? Wyjdzie się. To ja nie rozumiem, po co tu.
Tam skakałeś, a słuchaj, skakałeś tam na drugą stronę? Słuchaj, tam...
Mm.
Ym, Tam można skoczyć chyba... Znaczy na pewno można skoczyć, pewnie stamtąd się dostanie na górę. Jak od wejścia się idzie cały czas prosto, jak przechodzisz przez te takie, te, wiesz, takie trapezowate drzwi. Chyba że stąd się jeszcze wejdzie na górę.
Mhm.
Nie, tutaj ona nie wejdzie za wysoko. O,
Czy gdzie krata? Po tej stronie gdzie krata?
tak, i popatrz sobie, y, tak całkiem na prawo, tam są takie do skakania. Widzisz?
Co masz? Aha.
Tylko ja tam jeszcze nie idę, bo ja sobie chcę naprawdę tutaj trochę zwiedzić.
Jak tam?
Y... Jezus, spadłam gdzieś, gdzieś na dół.
Nic nie ma, dobra.
To nie są drabinki te takie? Nie. Nie wiem, słuchaj, gdzie spadłam.
Z... To mi Yeti wyszło. A ty psie się tam połóż, a nie chodzisz bez celu, bo zostaniesz.
Nie, ona to nie skoczy.
Ja tutaj nic nie widzę, żeby można było gdzieś wejść. W sensie można wejść, ale nie ma nic, nie, tutaj nie widzę żadnych punktów zaczepienia.
Nie. Ja tak, ja tak gdzieś spadłam, a nie
Chociaż tam jeszcze, tam jeszcze wyżej.
gdzie wyżej?
Yy, na te takie jakby drewniane, nie wiem. Na środku co jest tego pomieszczenia takie, na to, na samą górę bym chciał wejść, ale jak? Jeśli w ogóle się da.
Nie wiem, ja w ogóle gdzieś spadłam i gdzieś chodzę i zwiedzam. Pff.
Muszę tego Yeti zabić. Dobra, nie chce mi się. Nie muszę nic jednak.
Nie mam dźwigni, ty mówisz, że jest dźwignia, nie mam dźwigni, nie mam yeti.
Tam, gdzie ta krata jest i tam są takie, takie są wody, takie, takie zbiorniki wodne małe. Na końcu są kule pomieszczenia, one spadają i tam jest zejście na dół i tam jest dźwignia. A co ona zrobiła, to nie.
Ym, co mam teraz? Nie wiem, nie wiem gdzie jeszcze, bo ja nie wiem gdzie, yy, co prawda jest to wszystko, co ty mówisz, ale ja sobie, nie, bo ja sobie ym, naprawdę chodzę, zwiedzam i też nie wiem, czy odkrywam to samo, co ty już byłeś, a chcę sobie, wiesz, ym, bo co z tego, że ty mi później powiesz, że gdzieś jest coś tam, jak ja nie znając, tak, nie znając kompletnie pomieszczenia, nie będę mogła w ogóle zakumać o co loto.
A ty nie wiesz, no. <clears throat> Tam, gdzie jest ta kratka jedna duża i druga mniejsza urwana, to tam idź. Tam, gdzie...
Aha, aha.
No.
Czekaj, nie, znaczy <laughs> em, Właśnie to larwa. Em, przeszłam na drugą stronę jakby tego wszystkiego e, od wejścia.
Co się nie... A mi się wydaje, że tutaj y, trzeba klocka podnieść, żeby...
Aha, jest Yeti, dobra.
Też.
Przy takimi basenikach, tak?
Mhm, tam kule są u góry. Kuźwa. No i tam jest dźwignia właśnie. <clears throat> Tylko nie wiem, co ona robi, nie mam pojęcia.
To dobrze mówiłam, że ty tam skakałeś na tą drugą stronę. To o tą, o tą drugą stronę mi właśnie chodziło. A tam pływałeś w tej wodzie już?
No. Tak pobieżnie, bo tam wskoczysz do wody, gdzie dźwignia i właśnie wyskoczysz tam, gdzie, gdzie te baseny. To tak się łączy, ale po co? Nie wiem.
I tutaj te kule pewnie będą. Nie. Aha, jest ta urwana kratka. No, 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 dobra, to ja już, już się znajduję tu. Ale aż dziwne, że w tych habeziach nic nie ma, przecież tu się aż prosi.
Może ja znam ślepi.
I mam wrażenie, że też tam na górę się da w ogóle wejść. Tam wysoko, wysoko.
No, właśnie o to mi chodziło.
Nad, no, nad to wszystko.
W ogóle, tak, tak, można. Mi się wydaje, że tam klocek trzeba podnieść go jakoś po prostu.
<gasps> Okej. Przeżyłam to. Kule oczywiście, nie? Tam teraz dopiero dotarłam.
Mhm. A tu jest jeszcze coś.
Aha, i za tymi kulami jest, rozumiem, dźwignia, tak?
Ej. Dźwignia. Mhm.
Mhm. I, i w tam, a w wodę wpływałeś tam, gdzie dźwignia?
To jest takie coś.
Płynąłeś ty?
No to to tam właśnie wpłyniesz i to się łączy z tymi jeziorkami w tej sali. To ogarniesz. <clears throat> Tylko nie wiem, po co jest to.
Mam tam płynąć? Potrzebne to jest teraz, czy później mogę?
No ja tutaj nic nie widzę, ale przeleć się, zobacz, może coś zobaczysz.
Dobra.
Ja tu naprawdę nic nie widzę. Dla mnie to nie ma tu nic, nie rozumiem.
Aha, tymi, tymi tam, gdzie Yeti był, to są te same korytarzyki.
Mhm.
Okej. To nie wiem.
No i w sumie może to czasówka była jakaś, idę zobaczyć ten dźwięk. Czy ją sprawdzałaś, czy się odciąga, czy się nie odciąga?
Nie, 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 nie sprawdzałam. A co ty jeszcze mówiłeś, że znalazłeś? Że tak o.
Drugi, tam jak w, tam gdzie te kule spadły, w ogóle na sam dół, no jest taki, takie coś do przeskoczenia.
Mhm.
Taki duży ten, nie? Na całą ścianę, na całą długość sali.
A ja wiem, gdzie trzeba dalej. Znalazłam, gdzie trzeba dalej iść. Ale to ci zaraz powiem.
No.
Najpierw e, pójdę. Bo tam papuga w ogóle. Em, pójdę tam, gdzie mówiłeś, e, tam, gdzie kule spadały.
No i tam jest takie jedno, jedna kratka jeziorka i, i nie wiem dlaczego tam to jest, bo tam nie ma nic. Ja tam nie widzę nic.
Aha. No to olej, to nie. Ym, jak są kulki, tu gdzie spadły, nie? To skręć tam, gdzie, gdzie Yeti wylezło i idź prosto przed siebie.
Mhm.
Jest takie wejście, widzisz to? I idziesz znowu korytarzykiem, skaczesz w dół i w prawo masz zamkniętą kratkę, a w lewo jest wyjście na jakieś zielsko.
Aha, dobra. Mhm, mhm.
I tam jest taka rozpadlina. Widzisz to?
Tak, jestem tu, idę tymi korytarzami.
Byłeś już tutaj?
<clears throat> Mm-mm.
A.
A może to było zamknięte, może ta dźwignia otworzyła to.
A no może. I tutaj jest na dół coś. Co jest, co to jest? Jakaś winda? Co to jest? No zobacz, jakie wisi. A chyba, że to jest ten most i on się podnosi, nie wiem. Jezu, kamera się zmieniła, nienawidzę.
Mm, w ogóle tak.
A nie, dobra. Wróciła, wróciła.
Nie ma tu. Nie, nie ma. Myślałem, że to tam dźwignię, ale nie. Tu jest drabina, tak? I w ogóle wszystko.
Tak, tu jest monkey chyba? Albo wygląda jak monkey.
Co, zjeżdżamy, czy przeskakujemy, czy gdzie ty poszłaś?
Czekaj, na razie ubijam papugę.
No idę zjechać na dół i zobaczymy, o co tu chodzi. Aha, tu się ginie. Fajnie.
<laughs>
Lara nawet krzyczy jak z Underworld.
No to widzisz, fajne takie masz smaczki. Um.
Może to jest sekret?
Słuchaj, um,
Papuga mnie w dupsko.
co to jest?
Dobra, tu się nie zjeżdża, bo tu jest śmierć.
Ja wlazłam w jakąś dziurę.
Okej.
Um,
Brzmi interesująco.
a gdzie ty zjechałeś? Aha, tam, po takim skosie. Nie, nie, nie. To idź bokami w stronę jakby drabinki, ale po ścianie. I ja wchodzę teraz na ten kamienny most i tam widziałam po drugiej stronie jest jakieś takie wspinane.
Mhm, jest.
Idę tam.
Wspinany.
No, takie wspinane. No jak to nazwać?
Nie wiem, jak ja kiedyś mówiłem, że to jest buchane, tu jest spinane, tu jest pachnone, to się śmieli ze mnie, że tak się nie mówi.
<laughs> Jezu. To niech se grają sami i używają kurwa z języka wyrazów obcych synonimów i w ogóle.
To co?
E, może jeszcze pana Miotka zaproszą na konsultację.
Słuchaj, <clears throat> ta kratka, co mówiłaś, że jest zamknięta, a po drugiej stronie tej sali, nie?
No.
No to tu jest właśnie to wspinane, a tu wyjdziesz tu i tu są naboje.
Em, no coś wzięłam, tak, jest kra- tak, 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 i tu papuga lata, tak, wzięłam to już.
No i tu... No to ja tu więcej nic nie widzę.
No to co, teraz, aha, tam na dole zobacz, coś tam chyba tygrys jest. Na samym dole, ale to trzeba na tą drabinę w tak... A nie, to nie jest tygrys. Tam jest trupek, a to pewnie twój trupek, tam co spadłeś z tego skosu. <laughs>
Gryźnij.
<laughs> I trzeba pewnie na tą drabinkę i drabinką z tego kamiennego mostku.
A ona zjeżdża. Ja nie chcę.
Tam jest i tam jest...
Ja nie chcę.
Gdzie zjeżdża? Aha, to może...
No to... to...
Co, tam jest zjeżdżane z drabinki? To może trzeba, wiesz, odskoczyć z, z niej, żeby, się, żeby nie zjechać. Bo ja chcę do tego krokodyla iść.
No tutaj... No dobra. W dwójce, nie wiem... Czy jestem?
Aha, bo no tak, no, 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 no.
W dwójce było takie, takie coś w dodatku chyba, że też taka drabinka była. I na dół się szło i też trzeba było odskoczyć gdzieś.
A da się, spoko. No jestem przy trupku. Gdzie ten krokodyl? Jest.
Czemu on tu chodzi w ogóle? O co mu chodzi?
No nie, w ogóle gdzie on tu wodę ma? No spoko. E, w ogóle
Trupek, aha. Już rozłożony, rozkraczony.
nie ma żadnej crotch ammo? Nie ma.
I co, tutaj się tylko szło po... Po co?
Nie wiem.
Nie ma to naprawdę nic?
Jego się nie da nawet przesunąć? Nie.
A te habazie w rogu może coś skrywają? Nie. Nie wiem.
Jakiegoś ukrytego przejścia, jakiegoś coś suwanego.
No nie.
Hmm.
Dramat. No dobra, nie, to nie, no nie będę się prosić przecież.
No nie ma nic. To co? Trzeba zjechać. Boję się.
Trzeba zjechać, ale teraz albo <laughs> na końcu, albo tyłem, albo skoczyć prosto, jak będzie na samym dole.
<laughs>
I może to coś da wtedy, może tutaj coś jest.
Na razie jadę. Fajnie się buja jak e,
No mówię, że jakby miała jakieś, nie wiem.
<laughs> zaburzenia.
<laughs>
Lumbago ją, wiesz.
Jezu, jak mnie często bierze lumbago, to na co nie wyobrażasz.
<laughs> O Boże, współczuję.
Dwa, trzy dni to ja nie chodzę normalnie, tylko jak robot.
Dobra, złapałam się tutaj krawędzi, ale czy to coś dało?
Nie, chyba nie. Ja zjechałem na dół jeszcze dalej, bo tutaj nic nie ma.
Ja tu wyszłam jeszcze na to, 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 to takie... No nie, nie ma nic, bez kitu. No ale ona się nie zabije, jak ona tam spadnie?
Nie, tam jest taki skos, w sensie tam jak zjeżdżasz po tej stronie.
Aha. Pff, tak, no mi się zabiła. <laughs>
<laughs>
Nie, muszę mieć bardzo mało życia. No mam mało.
Ja mam pół.
To ja nie, ja to mi tam pyrkał, nie?
No to ja tak nie lubię, to trzeba od razu <clears throat> wziąć i się zasilić. O, koniec levelu.
Co ty gadasz?
No to akurat, super.
I tu nie ma na pewno nic?
Kuźwa.
Jak my skończyliśmy level jakiegoś sekretu jeszcze?
Tu nam się YouTube dosra o prawa autorskie, bo jest nuta z kolebki życia.
Aha. No to y, ja sobie zaraz wyciszę przed końcem. <laughs> Bo mnie już wkurzają te claimy ich.
To... Czekaj, gdzie jest ten koniec? Tam trzeba przejść na dół, tak?
Koniec jest na końcu.
<laughs> Wiesz co, to ja sobie wejdę w... I wyciszę sobie tą nutę. No po co mi to?
Dobra, no i okej. Jesteśmy...
No i mamy pierwszy zaliczony.
No to, to będziemy kończyć w tym momencie.
No.
Fajne tutaj są takie... Takie fajne są. Ta woda tak fajnie się gibie i w ogóle.
Ty już, ty już tam się przegibałeś na kolejny ten?
No ja mam... Ja już zapisałem kolejny level i, i czekam, aż skończysz.
No to nie, to ja już stałam sobie, wiesz, na menu nowego, znaczy końca levelu, także spoko. Bo ja już, ja też, ja też.
Aha, no dobra. No to okej.
Bo mi się ten flyby tutaj, yy, wiesz co, to ja yy, nie sejwuję tutaj, tylko ja zostawię tego ostatniego save'a, którego mam z, yy, wiesz, żeby, żeby ten cały flyby był, bo jak później nie wiem, kiedy będziemy nagrywać, jak ja to zobaczę za x czasu, to ja oczywiście nic nie będę wiedziała, co to jest, gdzie jestem i, i w ogóle, wiesz, może tu pokazują na tym flyby'u coś, co, co trzeba zapamiętać ważnego.
No, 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 spoko.
Że ja sobie zostawię ten poprzedni zapis jeszcze. No. Fajne było.
Nie wiem, czy nawet, nie wiem, czy te dwa party nie wyjdą nawet z tego odcinka, bo chyba gramy nie wiem ile. Ty ogarniasz i ile czasu minęło?
Nie. Nie.
Godzinę na pewno gramy chyba.
No gdzieś tak będzie. No nawet chyba ponad.
Także na pół, na pół. Że już widzisz, dwa odcinki będą.
No.
No dobra.
No, podzielimy sobie.
To co?
No.
Dziękujemy wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co sądzicie o customie.
Tak.
<clears throat> No.
Mi się podoba. <laughs>
<laughs> Mi też. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.
No, pa, pa.
Cześć.
Don't you think you've seen enough?